Witajcie, drodzy widzowie, witam Was wszystkich bardzo serdecznie po raz kolejny u mnie na kanale. Dzisiaj, moi drodzy, filmik, gdzie testuję dubajską czekoladę. Mam nadzieję, że taki odcinek Wam się spodoba. Nie przedłużam, wjeżdża intro i lecimy z dzisiejszym odcinkiem. Moi drodzy, będąc w sklepie Sahan, gdzie w tamtym tygodniu właśnie pokazywałem Wam, że kupiłem chleb z tego sklepu, były tam też dostępne takie, czekajcie tutaj, o, taka jedna czekolada dubajska, większa i mniejsza. Więc to jest to samo, tylko to jest w formie takiego po prostu takiej przekąski, takiego batonika. To już jest troszeczkę większe. I tu kupiłem też takie Dubai Rape. Czekolada dubajska, moi drodzy, delikatnie tak jest tutaj. Nie wiem, czy Wy to dokładnie widzicie, ona się tak mieni na złoto troszeczkę, więc przekroimy sobie to też za chwileczkę, albo dam tutaj. I będziemy sprawdzali dokładnie, ile tych pistacji w tej czekoladzie jest. Czy to faktycznie właśnie taki szok na tą dubajską czekoladę <laughs> okaże się faktycznie taki wow. I czy faktycznie ta dubajska czekolada faktycznie jest dużo pistacji i jest taka wow, ale czy to i to, co kupiłem, to powiedzmy, nazwijmy to takimi ala małymi podróbkami, można tak to nazwać, czy to faktycznie będzie oddawało to, co ma oddawać. Na samym początku, moi drodzy, cenowo jak to wygląda. Ten batonik kosztuje 2,99, czyli 3 euro. Ten batonik, moi drodzy, 7,99, czyli powiedzmy 8 euro. A ta czekolada, moi drodzy, kosztuje 12,99.
Nice.
Kurczę, taką drogą wziąłem tą czekoladę. Chyba będę musiał jutro wziąć nadgodziny.
Otwieramy sobie, moi drodzy, najpierw tą malutką. Ta i ta, nie powinno być wcale dużej różnicy. Ale co chciałem Wam właśnie zaprezentować, moi drodzy, to tutaj. O, widzicie taki batonik, tu jakieś wzorki są. Może jakieś dubajskie. I tu faktycznie jest pokazane, moi drodzy, że jest bardzo dużo tych pistacji. Więc sobie od razu zobaczymy, ile tutaj w tym jest prawdy.
Biorę nożyk i w połowie gdzieś sobie przekroję. Jesteście gotowi? Ja już widzę. Uwaga! Zobaczcie sobie. Troszeczkę tych pistacji tutaj jest. Także widać, jest tego troszeczkę. O, widzicie? Fajnie, masa jest taka mięciutka. Wiem, że nie powinienem tak robić, ale z noża się nie je, ale musicie mi wybaczyć. No, czekolada taka też jest mięciutka. To weźmiemy, sprawdzimy sobie teraz tą dużą. Sprawdzamy, sprawdzamy. O, tu już wzór jest troszeczkę inny. Już są normalne kosteczki czekolady, więc zobaczmy. Tutaj jeszcze raz Wam pokażę, że powinno być tyle tego. Nie wiem, czy Wy tam będziecie później widzieć, może dam to lepiej tutaj, tak, o. I uwaga, kroimy. No, widzicie? Jest spoko. Bardzo dużo, tak samo jak tutaj, ale zobaczymy sobie jeszcze tutaj tak jak przekroimy to jeszcze na pół. No, w sumie powiem Wam, no, tu się rozpadło, ale no, powiedziałbym, że jest w miarę ok. Więc damy sobie to tutaj też na razie z boku. A smak można oczywiście sprawdzić. Mięciutka, fajna ta czekoladka się tak rozpływa. I przechodzimy, moi drodzy, do tego. Otworzymy sobie ją tak. O, wow. Damy ją od razu z całym tym. Tutaj od spodu jest też takie pozłacane coś, żeby właśnie ta czekolada jeszcze ładniej wyglądała. Tu nie ma nic narysowane, ile tego ma być. Więc uwaga, moi drodzy, sprawdzamy. Tutaj się mi nie do końca oderwało. O. No, ale jest tego troszeczkę. Jest tego w porównaniu tutaj, powiedzmy, z tą, ta masa jest zupełnie inna, moi drodzy. Tutaj jest bardziej jasna, tutaj jest bardziej ciemna. Więc pewnie smak będzie miało też troszeczkę inny. O, to tutaj stąd mi wypadło, musicie wybaczyć. Chcę być też delikatny, bo to naprawdę się rozpada w paluszkach. Więc próbujemy, moi drodzy.
Tutaj smak zupełnie inny. Gdybym miał wybierać. Tutaj nie. Tutaj te pistacje w tej tutaj czekoladzie są dużo lepsze niż tutaj. Tutaj ten smak taki, tu więcej czuć właśnie tych takich, nie wiem co to jest, takie chrupki, takie to chrupiące. Tutaj tego więcej czuć niż tu. Tu właśnie bardziej czuć te pistacje. Tutaj ten smak pistacji się bardzo bardziej wydobywa. 12,99, moi drodzy. Nie opłaca się. Lepiej kupić takie za 7,99 albo właśnie po prostu na zagryzkę 2,99, bo smak jest dużo lepszy. Jeżeli miałbym oceniać tutaj tak powiedzmy od 1 do 10 tej dużej czekolady, tej droższej, dałbym, moi drodzy, tak z 7. Tutaj tym dwóm czekoladom nawet i taką słabą dziewiątkę. Więc mam nadzieję, że ocena tego jest taka w miarę fajna. Jeżeli chcecie więcej takich testów tutaj, powiedzmy rzeczy takich nietypowych, typowo holenderskich, które w Polsce nie są dostępne, chcielibyście na przykład, żebym tutaj to przetestował, to piszcie po prostu tam w komentarzach, a zobaczę, co da się zrobić. I tak, moi drodzy, takim właśnie oto sposobem dotarliśmy do samego końca i pamiętajcie, by oglądać inne filmy u mnie na kanale, a ty, drogi widzu, jeżeli jesteś nowy i jeszcze nie kliknąłeś przycisku subskrypcji, tu nad moim palcem jest napis subskrybuj, podążaj za nim, tam na dole kliknij ten przycisk, by być z moimi filmami na bieżąco. Tutaj też się pokazuje dzwoneczek, on będzie wysyłał powiadomienia o wszystkich moich nowych filmach. Pamiętajcie, żeby też, jak chcecie wesprzeć mój kanał, będzie to mnie motywowało do dalszego nagrywania takich fajnych filmów i teraz już powiedzmy testów, bo możliwe, że w komentarzach pojawią się jakieś fajne właśnie komentarze z rzeczami, które mógłbym dla Was przetestować. Ja już się z Wami żegnam, życzę udanego wieczoru. Do zobaczenia, do następnego razu. Cześć! Hej, drogi widzu, super, że dotarłeś tutaj ze mną do końca. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, kliknij tam na dole przycisk subskrypcji. Będzie mi bardzo miło. Daj łapkę, napisz komentarz. Do zobaczenia w następnych moich filmach. Tutaj po bokach też się pokazują miniaturki. Do zobaczenia, hej!